Boże, ja Ci dziękuję za dzisiejszy dzień. Dziękuję Ci za to, że mogłem wstać rano, otworzyć oczy, że mogę odetchnąć. Dziękuję Ci za to, że mam to wszystko od Ciebie. Dziękuję Ci za to, że dałeś mi nowe życie. Za to, że mam mamę, mam dom, mam w co się ubrać. Dziękuję Ci za to, że mam gdzie się położyć, spać. Dziękuję Ci za wszystko, czym mnie obdarzasz, swoją miłością, swoją dobrocią. Za to, że jesteś przy mnie, że mówię, że widzę, słyszę, że przywróciłeś mnie do życia, że dałeś mi zupełnie nowe życie w Jezusie Chrystusie. Dziękuję Ci za to, że mnie prowadzisz, że dodajesz mi siły każdego dnia. Dziękuję Ci, Panie Boże, za to, że mnie nie opuściłeś, nie, nie opuszczasz, że dodajesz mi siły, że mogę Tobie zaufać w pełni, że mogę powierzyć Tobie wszelkie problemy, wszelkie troski, bo wiem, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych, wiem, że mnie kochasz, wiem, że mi pomożesz. Dziękuję Ci za to, że jesteś przy mnie. Tobie oddaję swoje życie. Prowadź mnie, Panie. Prowadź mnie, Boże Ojcze, przez życie. Dodawaj mi siły. Prowadź i błogosław, Panie. Modlę się o zdrowie i błogosławieństwo dla wszystkich ludzi, którzy potrzebują Twojej pomocy. Modlę się o mamę, modlę się o wszystkich bliskich moich. Modlę się o każdego człowieka, który potrzebuje Twojej pomocy, który potrzebuje Twojego wsparcia. Błagam Cię o mnie, Jezu, miej mnie w swojej opiece. Uzdrawiaj, chroń mnie ode złego i prowadź w Duchu Świętym. Modlę się o to i proszę Cię o to w imieniu Jezusa Chrystusa, w imieniu Adonai. Amen. Tak. Tak. Tak, przeżyłem śmierć kliniczną. W dwa tysiące szesnastym roku, gdy zostałem napadnięty w Brukseli, do tego stopnia, że zmarłem, że zmarłem podczas operacji, znalazłem się po tamtej stronie na piętnaście minut. Te piętnaście minut trwało jakby całą wieczność. Przez każdy dzień, każdą noc wracają wspomnienia z tamtego momentu, z tamtego okresu. Każdej nocy, gdy zasypiam, przypominam sobie coraz więcej szczegółów. Pytacie, czy Bóg istnieje. Wątpicie, że Bóg istnieje. Powiem wam, że ja jestem świadectwem tego, że Bóg jest. Gdy wracam, gdy wracam wspomnieniami do tego, pamiętam, pamiętam wyraźnie ten pierwszy moment odejścia. Jak unosiłem się nad własnym ciałem, chociaż nawet nie wiedziałem, że to jest moje ciało. Widziałem czyjeś ciało operowane, wokół tłum lekarzy, którzy się krzątali z miejsca na miejsce. Widziałem respirator, widziałem linię ciągłą. Nie wiedziałem dokładnie, co się dzieje, bo nawet nie wiedziałem, kim jestem. Nie wiedziałem, że ja to ja. W pewnym momencie zaczęło buczeć w uszach, zaczęło buczeć coś, jakiś taki dźwięk.
Przerażający. Na początku był przerażający, później usłyszałem pisk i wszystko zrobiło się jasne. Wszystko zrobiło się jasne, widok sali operacyjnej zniknął. Nastał spokój. Nastał totalny spokój. Nie wiedziałem, kim jestem. Nie widziałem własnego ciała, nie widziałem rąk, nie widziałem nóg. Nie wiedziałem, jak się nazywam. Wokół panowała nicość, ale też czułem ciepło. Czułem ciepło, miłość. Nie wiem, z jakiego źródła ta miłość płynęła, ale się czuło coś niesamowitego. Nie czuło się bólu, problemów. Nie czuło się tego, co jest tutaj na ziemi. Nie czuło się głodu, ciepła, zimna. W pewnym momencie, w pewnym momencie zobaczyłem postać. Jasną postać, od której biło niesamowite ciepło i miłość, taka jeszcze raz podkreślam miłość. W tym wszystkim jest najważniejsza, bo za każdym razem, gdy przypominam sobie to wszystko, czuję, czuję tak jakbym, czuję tak jakbym był u siebie w domu, w swojej rodzinie. Czułem, że tam jest mój tata. Widok tej sali operacyjnej zniknął, natomiast przewinęło mi się przez głowę tak jakby miliony wspomnień, milion, miliony wspomnień mojego starego życia, tego, co było przed życiem, tego, co było w trakcie życia. Nie wiem, tak naprawdę nie wiem, co tam, co tam widziałem. Widziałem mnóstwo filmów, mnóstwo jakichś, nie wiem, że to były, czy to były wspomnienia tak naprawdę, bo, bo straciłem pamięć i nie wiedziałem, kim jestem. Widziałem filmy, różne filmy. W pewnym momencie zapanowała jasność. Ten film się urwał, zapanowała jasność. Panowało ciepło i miłość ogromna. Czułem się tak, jak obecnie czuję się w domu. Gdzie mam rodzinę, mam mamę, która mnie kocha. Czułem się tak, jakbym był we własnym domu. Nie czułem bólu, nie czułem zmęczenia, nie czułem senności, głodu, nie czułem niczego, kompletnie niczego. Czułem się spokojny. Czułem się totalnie spokojny. Patrzyłem, patrzyłem w nicość. Nie było nic. Była cisza. Cisza, spokój. Unosiłem się cały czas w blasku. I w pewnym momencie, w pewnym momencie W pewnym momencie pojawiła się postać. Pojawiła się jasna postać, od której bił blask. Spojrzałem na tą, na tą osobę. Na obecną chwilę wiem, że to był Jezus. Po prostu wiem, że to był Jezus. Dał się poznać. Tak by powiedział do mnie, chodź moje dziecko. Wiecie co? Od tamtej pory po prostu wiem, że jest przy mnie. Zawołał mnie, chodź, chodź moje dziecko, to nie jest twój czas. To nie jest twój czas jeszcze tutaj. Wokół panował spokój, cisza, blask niesamowity. Nie widziałem bliskich, nie widziałem znajomych, bo tak wiele osób się pyta. Niektórzy widzieli własnych dziadków, którzy przeżyli śmierć kliniczną. Niektórzy widzieli rodziców, niektórzy widzieli kogoś tam. Ja nie widziałem takich osób z tego względu, że byłem, byłem duszą, a dusza nie ma ciała. Dusza nie ma nazwiska, nie ma imienia. Także nie ma szansy na to, żeby spotkać swoich bliskich. Tak jak w Biblii jest napisane, bo jest napisane, że dusza odchodzi albo w jedną stronę, albo w drugą. Powiem wam, powiem wam tak. Wiem, że tam jest Bóg i On tam na mnie czeka. Powiedział mi wtedy, to nie jest twój czas. I w tym momencie, kiedy to powiedział, pojawiła się znów sala operacyjna. Pojawiło się to ciało, które nie wiedziałem, że to ja. I On, On, Jezus, Bóg mój, wpychał mi do tego ciała. Wpychał. Nie mówię, że sam wszedłem. Wpychał mi do tego ciała. Ja się broniłem, bo czułem się tam tak bezpiecznie. Nie wiedziałem, co się dzieje. Wpychał mi do tego ciała i w pewnym momencie, w pewnym momencie otworzyłem jedno oko. I znalazłem się na tym świecie z powrotem. Jak się później okazało, rok byłem w śpiączce. Od tamtej pory zaczęły się dziać cuda. Zaczęły dziać się cuda. Ja nie wiedziałem, kim jestem, gdzie jestem. Straciłem pamięć całkowicie. Leżałem bez ruchu. Mam niedowład lewostronny. Leżałem bez ruchu kolejne miesiące, patrząc się tym jednym okiem. Dookoła w Brukseli rozmawiali tylko po francusku. Dla mnie to było takie świergolenie. Nie znałem języka, nawet nie umiałem mówić po polsku, nie umiałem nic. Nie wiedziałem, kim są ci lekarze, nie wiedziałem, kto jest kto.
W pewnym momencie przyszła do mnie osoba w Brukseli, w Belgii. Był to polski pastor. I to był cud, naprawdę to był cud, wierzę, że Bóg go przysłał. Który siedział przy mnie dzień w dzień, czy, czytał mi Biblię, czytał mi Słowo Boże, tłumacząc mi wszystko, modląc się o mnie. Zacząłem rozumieć pojedyncze słowa. Zacząłem rozumieć pojedyncze słowa. Hmm. Zacząłem pojmować, co one tak naprawdę znaczą. Zacząłem pojmować to, co się wydarzyło po tamtej stronie. Że to właśnie Jezusa spotkałem. Że to On mi dał to nowe życie. Od tamtej pory zostałem ochrzczony Duchem Świętym. Uwierzyłem, zostałem ochrzczony Duchem Świętym. I zaczęły dziać się kolejne cuda. Zaczęły dziać się kolejne cuda. Rodzice mnie odnaleźli po siedmiu latach mojej nieobecności w Polsce. Siedem lat mnie nie było w Polsce, a oni mnie odnaleźli, gdzie ja nie miałem dokumentów, nie wiedziałem, jak się nazywam. Leżałem jak roślina, patrząc jednym okiem. Rurę miałem w krtani. Oni mnie odnaleźli. To był cud. Wyjechałem za granicę gdzieś za pracą. Naście lat temu pojechałem gdzieś do Niemiec. Później pracowałem gdzieś we Francji dorywczo. A oni mnie znaleźli akurat tam. Że nie wiedzieli, gdzie, gdzie ja jestem w ogóle, gdzie ja wyjechałem. To był cud. Przywieźli mnie do Polski. W Polsce się okazało kolejny cud, że mam synka, który mieszka daleko, ale urodził się, jak mnie nie było w Polsce. Dziękowałem Bogu i dziękuję do tej pory za to, co się wydarzyło, za to, że dał mi to nowe życie. Gdy przyjechał synek do mnie, rzucił mi się na szyję, powiedział: kocham cię, tatusiu. Zrozumiałem, że będę walczył, że walczę dla nich, że Bóg dał mi tą szansę na nowe życie, żebym walczył dla nich. W tym momencie tato mi zmarł. Zostałem z mamą sam. Mama choruje. Ja mam niedowład lewostronny, siedzę przykuty do fotela i każdego dnia piszę do was tysiące próśb, żeby mieć rehabilitację, żeby móc cokolwiek robić, żeby walczyć dla niej i dla synka. A Bóg daje mi tą siłę. Każdego dnia budzę się rano, dziękuję Mu za każdy oddech, za wszystko, co dla mnie zrobił i robi, za każdą osobę, za, za wszystkich was, za każdą pomoc, bo wiem, wiem, że On jest, że czuwa nade mną, że nie da mi umrzeć. Potykałem się dziesiątki razy, przewracałem się dziesiątki razy, ale za każdym razem się podnoszę. Nic mi się nie stało, nie przeziębiłem się nawet od czasu wypadku, bo On jest przy mnie. Wiem, że będzie dobrze. Bóg dał mi nową ży- nowe życie. Mam mamę, mam synka i dla nich walczę.
Ja dziękuję Mu ka- każdego dnia, gdy się budzę, gdy zasypiam, bo On jest przy mnie. Mogę Mu powierzyć wszystkie moje problemy, wszystkie moje troski, a On wysłucha. I to niech będzie takim przekazem dla was, dla tych, którzy nie wierzą albo powiem, po, po, powątpiewają. Ja żyję, ja mówię, ja słyszę, tylko dzięki Bogu. Fakt, ja jestem niepełnosprawny, mam niedowład lewostronny, ale to też działa w ten sposób, że gdy jadę do ośrodka rehabilitacyjnego na przykład, mogę mówić o Bogu, o Jego działaniu w moim życiu. Mogę się dzielić tym słowem. I powiem wam, miałem przypadek, kiedy rozmawiałem z człowiekiem, który nie miał nogi w ośrodku. Powiedziałem mu, jak wiele Bóg zrobił w moim życiu, że zacząłem robić pierwsze kroki. Po tym, jak lekarze mi skreślili, mówili, że nigdy nie będę chodził, że na pewno nie będę sprawny. Rozmawiałem z tym człowiekiem, który nie miał nogi. Pojechałem tam po roku czasu, a się okazuje, że on w protezie chodzi i dziękował mi. Dziękował mi za to, że, że dałem mu nadzieję i wiarę. Ja mu powiedziałem, nie mi dziękuj, nie mi dziękuj, a dziękuj Bogu, bo to w nim, w nim jest ratunek. Kolejną taką sytuacją była sytuacja, kiedy starsza kobieta, starsza około dziewięćdziesięciu lat, która była w ośrodku, strasznie płakała. Strasznie płakała, widziała, że ja się modlę, że dziękuję Bogu za wszystko. Podeszła do mnie i poprosiła mnie o modlitwę. Poprosiła mnie o modlitwę o jej syna, który leżał w domu z porażeniem czterokończynowym. Miesiącami się nie ruszał, tak jak ja się na początku nie ruszałem. Był karmiony dojelitowo, tak jak ja byłem karmiony. Nie mógł się ruszyć niczym i prosiła, błagała mnie o to, żeby się pomodlić za niego. Pomodliłem się z nią. Czułem w sercu, że to jest odpowiednia chwila, odpowiednie miejsce, aby zwrócić się do Boga też o niego. Nie uwierzycie. Następnego dnia przyszła do mnie, zaczęła mnie obejmować, całować, dziękować mi. Ja się pytam, za co? Za co te podziękowania? A ona mówi, jej syn sięgnął ręką po kubek herbaty. Wiecie co? Aż, aż się uśmiechnąłem. Objąłem ją, powiedziałem, to nie mi pani dziękuję, a Bogu, bo to dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Jeżeli się czegoś chce, jeżeli się czegoś pragnie całym sercem, On wysłucha. Na obecną chwilę, po tym jak przeżyłem tą śmierć kliniczną, przeżyłem te momenty po tamtej stronie, doświadczyłem tego przeżycia. Nie widziałem tunelu, tak jak niektórzy widzą tunel, światełko, iść w stronę słońca, tunelu. Ja tego nie widziałem, ja spotkałem po prostu Jezusa, spotkałem Boga. Wiem, że to On na, tam na mnie czeka i stoi u bram. Stoi u bram Nie ma, nie ma czegoś takiego jak czyściec, czy coś takiego. Ja tego nie widziałem i, i nie jestem katolikiem. Nie jestem katolikiem, także wie, wiele rzeczy mi w kościele katolickim akurat e, nie pasuje do tego, co widziałem, co, co, co Bóg do mnie mówił. Ale wiem, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. On jest przy nas. Kocha nas. I po tym, jak przeżyłem tą śmierć kliniczną, nie boję się śmierci. Nie boję się śmierci, nie boję się tego, co jest tam później. Bo wiem, że On tam na mnie czeka. Boję się starości, boję się tego cierpienia tutaj na świecie. Boję się tych klęsk, co się, co, co się dzieją z cenami. Boję się tego wszystkiego, co się wyprawia w tym świecie. Nie boję się śmierci, boję się sytuacji materialnej. Boję się tego, że nie będzie mnie stać na jedzenie, ale samej śmierci się nie boję, bo wiem, że Bóg jest, Bóg czuwa i kocha. Tylko trzeba żyć miłością, trzeba być z Nim w zgodzie, czynić dobro, być szczęśliwym, zdrowym, darować, podarowywać miłość i, i dobro innym ludziom, dzielić się tym dobrem. Ja powiem wam szczerze, mimo tego, że nie mam, nie mam, spotkałem bezdomnego, który prosił o coś do jedzenia. Ja miałem szesnaście złotych z zasiłku i nie dałem mu na wódkę, nie dałem mu na piwo, bo on nie prosił mnie o pieniądze. On prosił o coś do jedzenia. Ja mu kupiłem to jedzenie. I dobro powraca. Bóg to widział, Bóg to widzi. Później się okazało, że Edyta Górniak mi pomogła, pojechałem na turnus rehabilitacyjny. Także sami widzicie, ktoś, kto podważa w ogóle istnienie Boga, niech spojrzy na moje życie. Przeżyłem naprawdę piekło, a żyję. Żyję tylko dzięki Niemu. Dzięki Niemu walczę, dzięki Niemu się nie poddaję, bo, bo w Nim jest zwycięstwo. Nie jestem żadnym Jehowym, nie jestem żadnego wyznania. Jestem chrześcijaninem, który wierzy w Boga, istnienie Boga, wierzy w Biblię, w to, co jest w Biblii napisane. I Bóg nas kocha. I tylko to wam chciałem powiedzieć. Dziękuję wam za to, że obejrzeliście to. Nie bójcie się śmierci. Nie bójcie się. Żyjcie w zgodzie z, z dobrem, z miłością. Dzielcie się tą miłością. Bądźcie życzliwi dla siebie. Pozdrawiam was serdecznie.